Nie, o, już widzę, tam, widać tam jeszcze.
No.
Tamten ostatni?
I to chyba
Widzisz, tam jeszcze się osiadają. Na tamtym.
Tak, ale teraz który to... U.
Ja obstawiam, że to pewnie tamten.
Tamten ostatni wygląda podejrzanie.
Nie.
Nie? Który myślisz? Tak? Ło. Ale to wygląda kosmicznie.
to one dopiero zaczęły, wiesz, bo jeszcze jest małe. Zobaczymy, ile tego wyjdzie.
No, się tobą nie interesują, ona ma.
Najgorzej, że ten, że
Widać, gdzie jest matka.
No.
takie ten, no nie zawsze jest w środku.
No tak.
Znaczy chodzi gdzieś na, naokoło, ale jak się uwiążą, to będzie można je strzepnąć.
Ale wygląda kosmicznie, że tak powiem.
No.
W takim roju jeszcze nigdy nie stałem w sumie.
I one nie żądlą generalnie, jak się roją.
No właśnie, to, to jest
Znaczy...
Znaczy one bardziej są chyba ten, zajęte obroną.
fajne.
Mhm.
To to jest co ten, co pan tak ma to świeże robi.
Trzeba poczekać, wiecie, aż się cały ten rój, ten usadowi i wtedy będzie go można strzepnąć, bo, bo teraz to jak one latają, to, to nie ma co.
No właśnie. No nie ma to, no właśnie, bo to...
No to nie ma sensu wtedy, bo
Ale pierwszy raz widzę, jejku, ile tu pszczoły jest. <laughs>
Ale to jest ta pewnie któraś rodzina od Janusza, bo to... Któryś z tych małp robi.
Niesamowite.
Ale...
Zobacz, ile tego tu jest.
Ale to pięknie wygląda.
Dobra.
widać, że jakoś się nie interesują nami specjalnie.
Myślałem, że... Myślałem, że za, za długo, za szybko takiego czegoś nie zobaczę, a tu proszę.
No to, to macie okazję, ja też pierwszy raz widzę.
Mega fajnie takie filmiki wyglądały.
No. Tu też spróbuję z bliska. Nie wiem, czy widać to w miarę.
Pięknie to wygląda. Jakby było większe to to można było się wykąpać. O,
No nic, niech siądą.
Powiem ci, że wygląda superancko.
Niech siądą, to będziemy zbierać. Bo tutaj jeszcze nie koniec. Tu jest jeszcze nie koniec.